Tak, i tu starałam się robić zdjęcia i wyglądać na uroczą, słodką i mającą jakieś siedemnaście lat. Wiem, że mi nie wyszło, zejdźmy na ziemię, taka jest rzeczywistość. <laughs> Zaczynamy zawsze od kremu. Ja polecam Wam kremy matujące, szczególnie jeżeli macie problem ze świeceniem się skóry, szczególnie w okresie dojrzewania. Ja używam akurat kremu nawilżającego i to jest ANEW Clinical, czyli krem pod oczy z Avonu redukujący zasinienia. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby młode osoby używały jakichś nawilżających kremów również pod oczy. Skóra pod oczami, im wcześniej zadbana, tym dłużej będzie piękna. Na niedoskonałości i na zaczerwienienia, zmiany pigmentacyjne nakładam korektor antybakteryjny Synergen. Dostaniecie go w Rossmannie, jak zwykle, nie jak zwykle, jak ostatnio <laughs> listę produktów macie i linków na dole w opisie. Jak widzicie, palcami rozcieram ten korektor w różnych partiach twarzy, stosuję go jakby zamiennie z podkładem, oczywiście nakładam go zdecydowanie mniej. W takim układzie pamiętajcie o dobrym doborze korektora do koloru Waszej cery. Możecie też oczywiście użyć podkładu, na dole wypiszę Wam kilka podkładów drogeryjnych i antybakteryjnych dla nastolatków albo po prostu tańszych. Teraz pod oczy nakładam korektor, na przykład ten akurat lubię, to jest korektor z Flormaru, dawno go nie używałam, bo normalnie jest mi za ciemny. Brwi przeczesuję i uzupełniam cieniem. Oczywiście możecie to zrobić kredką, możecie w ogóle tego nie robić, jeżeli macie fajne brwi, pociągnijcie tylko żelem albo nic z nimi nie róbcie. Ja też bym nie chciała, żeby ktoś pomyślał, że ja namawiam nastolatki do używania makijażu, ale sama będąc w szkole średniej podmalowywałam się i starałam sobie, się sobie przypomnieć, jak to właściwie było, kiedy to robiłam i to był raczej podkład, tusz do rzęs i jakiś tam mamy cień podkradziony, nałożony palcami, więc postarałam Wam się pokazać jakby taką bardziej pro wersję super delikatnego makijażu. Jak widzicie, teraz wyczesuję brwi, nie malujcie sobie za grubych brwi, bo to wygląda nienaturalnie, tym bardziej takich grubych, w sensie, wiecie, mocnych linii, bo to wygląda nienaturalnie. Na powiekach rozcieram resztkę korektora, która tam była, żeby mi się nie zrolowało. I teraz cień z My Secret, jak to mówi Karolina, powiedziała mi Karolina Ziętek, najlepiej wydane pięć złotych w jej życiu, w moim również. To jest matowy cień o beżowym kolorze, jest absolutnie cudny, pasuje do każdej karnacji i wygląda fantastycznie. Nakładam go takim dużym, jak widzicie, pędzlem, który ułatwia pracę, bo od razu pokrywa mm, całą powiekę ten cień. Oczywiście możecie też nałożyć palcem, jeżeli chcecie, nałóżcie też pod łuki brwiowe, możecie też troszeczkę nałożyć pod oczy w okolice, tam gdzie nałożyłyście korektor, jeżeli chcecie rozświetlić, ale to musiałybyście być trochę bledsze niż ja w tym filmie. Taki cień z Essence teraz brązowy powędruje w załamanie powieki, żeby oko nie było, że tak powiem, płaskie. Oczywiście nie musicie cieni nakładać, oczywiście możecie nałożyć tylko ten jasny albo tylko ten brązowy. Jakikolwiek brązowy i jako, jakikolwiek cielisty beżowy się nada na pewno do e, tego zadania. Pamiętajcie tylko, żeby nie nakładać za dużo, żeby nie podpaść żadnemu nauczycielowi i wszystko bardzo dokładnie rozcierajcie. Najlepsze do rozcierania Są Wasze palce, tak jak widzicie, ja tutaj cały czas na bieżąco wszystko opuszkami palców rozcieram, tylko nie trzyjcie za mocno, róbcie to w miarę delikatnie. Troszeczkę jeszcze ten, ciem, ten brązowy cień w zewnętrznym kąciku niżej nakładam tak przy linii rzęs, żeby on tam gdzieś się połączył z powieką. No ma być jak najnaturalniej. Teraz puder transparentny typu H D nakładam na całą twarz. Jeżeli macie niedoskonałości, pryszczyki, macie przykryte korektorem, to nie ciągnijcie tak jak ja pudrem w tej chwili, ale raczej wklepujcie miejsce po miejscu tak o, dokładnie, żeby nie naruszyć tego korektora, żeby on nie zjechał z tych niedoskonałości. Wrócę teraz do cery, czyli nabieram bronzer z takiego tria do twarzy i dużym pędzlem syntetycznym, to jest S S dwa. Nakładam go na boki twarzy, ale niedużą ilość i mocno rozcieram. Chcę, żeby moja twarz naturalnie po prostu nie wyglądała jak mąka, bo jednak jak nałożymy puder, praktycznie jakikolwiek puder, to zawsze nasza twarz wygląda tak trochę płasko i ziemiście, więc warto ją odrobinę ocieplić, ale jak widzicie, ja mocno rozcieram, nie konturuję raczej, tylko ocieplam boki twarzy. Świetne jest to trio, bardzo je lubię, poleciła mi je koleżanka i naprawdę to był dobry zakup, a to kosztuje chyba z osiem złotych czy dziesięć, coś takiego. Nie, nie jest drogie w każdym razie. Rozcieram trochę też na szyję, nie zapominajcie o szyi. Jeszcze trochę dokładam w okolicach policzków, bo tam lubię najbardziej. I teraz rozświetlacz z tego samego tria nakładam na środek powiek palcem, żeby tam mi się troszeczkę coś błyszczało, ale to jest bardzo delikatny efekt, nikt nie powinien się za bardzo kapnąć. No i wracam do tego mojego cienia ciemnego do brwi. Płaskim pędzlem nanoszę go przy samych rzęsach, taką cieniutką kreskę rozmytą, też ją rozetrę palcem, jeżeli ona gdzieś będzie się wydawała mi za mocna. Nie robię żadnej super mocnej jaskółki, tylko przy samych rzęsach nakładam i tak, tak, to zagęszcza linię rzęs i trochę fajniej spojrzenie, spojrzenie wygląda. Możecie nałożyć czarną kredkę, kolorową kredkę, wszystko zależy od tego, co wolno w Waszej szkole i na co pozwalają Wam rodzice i co Wy same chcecie. Tusz polecam albo ten z Wibo, który jest ekstremalny, albo ten z, z Avonu, który jest trochę delikatniejszy. Ja sięgnęłam po ten z Wibo. Ostatnio znowu mam fazę na super grube, sklejone, oblepione, gigantyczne rzęsy. Za chwilę mi to przejdzie i będę miała fazę na delikatne rzęsy. Chociaż nie, to mi się rzadko zdarza. <laughs> W każdym razie ten się mi powoli starzeje i trochę za bardzo skleja, ale polecam go Wam, bo naprawdę za grosze można go kupić. No i róż na policzki, mój ulubiony z Wibo, też nakładam odrobinę. Nie musicie go nakładać, postawcie natomiast na matowy produkt, jeżeli macie jakieś nierówności skóry na policzkach, nie podkreślajcie ich niczym błyszczącym. E, też jeżeli macie W F danego dnia i będziecie się pocić, to może też lepiej jeszcze mniej tego makijażu nałożyć. Trochę rozświetlacza musiałam, musiałam, ale tak odrobinę, dosłownie tak tyci tyci, tak troszeczkę tylko, troszeczkę. I teraz wszystkie nastolatki, które jeżdżą autobusami do szkoły, myślą sobie, Hanno, kiedy ja to zrobię?
I coś takiego to jest błyszczyk do ust w kredce Avon Color Trend. On chyba w tej chwili nie jest dostępny, ale tam się często takie rzeczy powtarzają. Daje świetny, naturalny efekt i bardzo, bardzo delikatny połysk. E, tak, i to co mi zostało, to tylko niedoskonałości w sensie plamy z tuszu pousuwać za pomocą e, szczoteczki do brwi i rzęs. Usuwam i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją propozycję takiego w miarę szybkiego makijażu do szkoły, który wydaje mi się być dość dziewczęcy i podkreślający urodę. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcji i o komentarzu. Do następnego razu. Buziaczki. Pa, pa.